Live.
Live. <laughs> Zazwyczaj to jest dopiero po chwili. Um, dzień dobry.
Dzień dobry, zaraz ja sięgnę po mikrofon.
Postanowiliśmy z Tomkiem Kniatem, witam Iwona Majewska, witam ja, ponieważ to jest, to jest mój profil. Postanowiliśmy zrobić dzisiaj taki nietypowy live, no, live z naszego nagrania, pokazujący, jak to my robimy podcasty. Zazwyczaj wygląda to troszkę inaczej, bo siedzimy bardziej o tak do siebie, patrzymy na siebie i ze sobą rozmawiamy.
Tak, siedzimy.
No ale ponieważ tutaj zaprosiliśmy widownię, zaprosiliśmy Państwa, no to tak czujemy się w obowiązku patrzeć trochę w kierunku no właśnie tej naszej widowni. Także
Wiesz, o tyle fajnie, że, że cały czas widzę ciebie tutaj w tym.
no tak, ja też Ciebie widzę, więc na dobrą sprawę możemy sobie patrzeć na siebie gdzieś w, w tej komórce. Ja widzę co prawda tak trochę słabiej, bo do tych, tych odległości to już potrzebuję okularów. E, mamy dziś bardzo ciekawy temat i specjalnie właśnie ten temat wybrałam do tego, żebyśmy mówili o nim na takim forum może publicznym, na Facebooku, dlatego że on w dużym stopniu dotyczy również Facebooka.
Dlatego ja mam swoje. To ja tutaj uruchamiam maszynę do nagrywania.
Maszynę do nagrywania, maszynę, która będzie, no, zapisuje to, o czym mówimy i będzie tego można oczywiście posłuchać w poniedziałkowym podcaście, tylko w następny poniedziałek.
Tak, i co, zaczynamy od powitania naszych podcastowych słuchaczy. No.
No tak, to właśnie, bo też tego jeszcze nie wiedzą. <laughs> Także witamy podcastowych słuchaczy. Iwona Majewska-Opiełka z tej strony.
I Tomek Kniat, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj towarzyszy nam kamera, nagrywamy to na Facebooku. Chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać, to znaczy ja taki temat zaproponowałam Tomkowi o chowaniu głowy w piasek.
No to mam, ten temat miałem kiedyś bardzo dobrze przetrenowany, także bardzo mi się podoba i
To znaczy tak, ja myślę, że każdy z nas w ogóle kiedyś, albo nawet z tego, co ja wiem i co obserwuję, niekoniecznie kiedyś, ale ciągle, w dalszym ciągu, no chowa tę głowę w piasek, uprawia to chowanie głowy w piasek. To podobno struś tak robi, ale ja nie mogłam tego w ogóle znaleźć nigdzie.
mnie to się kojarzy z jakimiś wakacjami takimi psychicznymi, tak?
No, to mogą być psychiczne wakacje, ale a propos strusia, no struś to psychiczne wakacje niekoniecznie. Struś chyba tego nie robi. To chyba jest jakieś fałszywe w ogóle pomówienie, e, jeśli chodzi o strusia, więc on chyba tego nie robi, ale natomiast ludzie tak robią. O co chodzi? Chodzi o to, że w pewnych sytuacjach, w których powinno się zadziałać, odpowiedzieć, jeśli się znowu, jeśli się byśmy chcieli posilić znowu jakimś takim porównaniem do zwierząt, no to chwycić byka za rogi, po prostu ludzie Zatrzymują się, chowają głowę w piasek. Nie wiem, co oni sobie myślą. Myślą sobie, że co, że unikamy działania, ale dlaczego?
Unikamy działania.
Co oni sobie myślą? Ja już mówię oni, bo ja już tak nie robię. Ale <laughs> co, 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 co sobie myślą? Że, że co?
No myślą, myślą, że może, wiesz, może się boją, że działanie tutaj, yy, to zadziałanie, czy, czy to, co ich czeka, to przed czym chowają głowę w piasek, kojarzy im się z jakimiś negatywnymi emocjami i tych emocji chcą po prostu uniknąć.
Że z całą pewnością tak jest, tylko właśnie jakie to są emocje? To są zazwyczaj takie emocje, e, przepraszam za taki kolokwializm, staram się nie używać takich słów, ale jednakowoż, ale jakoś tak głupio. O, to jest takie, ale tak głupio tak powiedzieć, głupio tak coś zrobić, głupio coś tak zadziałać. Taka emocja, no ja nie wiem, czy to w ogóle można nazwać emocją, ale, ale tak, takie podejście do sprawy, że no, nie zachowam się, nie powiem, no bo tak jakoś dziwnie, niefajnie, niekomfortowo.
Wiesz, no, na przykład zapłacenie mandatu jest nieprzyjemnym, nieprzyjemną czynnością. I, I czasami ludzie odkładają to zapłacenie mandatu, mając pewną świadomość konsekwencji tego.
Niektórzy myślą, że się to rozmyje. To wiem, bo rozmawiałam z takimi mandatowiczami.
No proszę.
Oni myślą, że to się rozmyje. Do tego wrócimy za chwilę, tak? Też to jest niefajne, bo jak się ma mandat, to się powinno go <laughs> zapłacić, więc tak się nie powinno myśleć.
Powiedziałbym nawet, że im szybciej się ten mandat zapłaci, tym się zapomni, szybciej zapomni o tym całym wydarzeniu i się lepiej czuje, to mam za sobą, okej, już ciach do przodu.
Człowiek się lepiej czuje. Człowiek się sam lepiej czuje. Mam to za sobą, czegoś się nauczyłem, mam nadzieję, więc gdzieś idziemy tam dalej. E, tak, ale to nawet nie musi być mandat, nie musi być zapłacenie. To jest czasami wypełnienie jakiegoś formularza, wypełnienie jakiejś ankiety. Ja na przykład bardzo nie lubię zadzwonienie po pomoc techniczną w jakiejś tam sprawie.
Zadzwonienie po pomoc techniczną gdzie?
Czekamy, liczymy, a nuż się tutaj właśnie coś a, samo rozwiąże. Ja pamiętam, że w czasach, kiedy jeszcze sama chowałam głowę w piasek, to robiłam takie rzeczy wtedy, kiedy miałam do kogoś zadzwonić. Dlatego, że ja bardzo w tamtych czasach nie lubiłam rozmawiać przez telefon. Dalej to nie jest moja ulubiona czynność, ale już jakoś sobie z tym lepiej radzę. Natomiast kiedyś tego bardzo nie lubiłam i faktycznie yy, odkładałam. Niestety tak skutecznie, że w ogóle nie dzwoniłam, prawda? I co, co w konsekwencji, no yy, właśnie jakoś tam się na mnie źle, źle potem skupiało, albo no nie wiem, traciłam relacje przez to, tak? Traciłam dobre, dobre y, układy z innymi ludźmi. Czyli tak bardzo często robimy. Ja może Ci powiem, Tomek, dlaczego ja chciałam to zrobić tutaj.
Wiesz, bo bardzo chętnie posłucham. Tak się zastanawiam, zanim ty powiesz, może to jest akurat to, co ty chcesz powiedzieć.
Mhm.
Wiesz, wszyscy wiemy, że, że to chowanie głowy w piasek jest negatywne.
No nie jest dobre.
Ale czy może są jakieś pozytywne strony tego?
A nie, nie, to o pozytywach to porozmawiamy potem i to na pewno nie są pozytywy chowania głowy w piasek. To już wtedy tak nie możemy powiedzieć.
Dobrze. No.
Pozytywów chowania głowy w piasek nie ma.
Nie ma? Tak, dużymi literami mówimy.
Żadnie, nie ma. Dużymi literami, nie ma. Jeśli to jest chowanie głowy w piasek, to co my rozumiemy, w, po polsku przez takie, przez takie zachowanie, to nie ma pozytywów. Natomiast mogą być e, sytuacje, gdzie wybieramy takie zachowanie, ale o tym potem. Dlaczego ja chciałam to poruszyć tutaj <laughs> na, na Facebooku? Po prostu dlatego, że bardzo często piszą do mnie e, różni ludzie. Ja mam tych znajomych bardzo dużo, a piszą do mnie również osoby, które nie są moimi znajomymi. Pytają mnie o różne rzeczy. Pytają mnie na przykład, ile kosztuje u mnie kurs, czy e, proszą mnie o program kursu, czy proszą mnie o program jakiś, jakiegoś tam wydarzenia, e, żebym napisała. Ja piszę i ewidentnie z jakiegoś powodu to tym ludziom nie pasuje. Ja w to nie wnikam. Ma, ma prawo im nie pasować, prawda? Mnie też mogą nie pasować różne rzeczy. Ale oni się nie odzywają. Nie, nie, nie piszą dziękuję, pomyślę, dziękuję, nie, <laughs> dziękuję, coś innego mi się podoba bardziej, dziękuję, może kiedy indziej.
Coś innego mi się podoba bardziej.
Oczywiście są osoby, które w ten sposób postępują naturalnie. Ale część osób właśnie chowa głowę w piasek i nie podejmuje jakby dalej tego działania. A tu jest, zauważcie kochani, tu jest tak, no ktoś wykonał jakąś pracę dla nas, tak? W związku z tym, no chociażby z tego powodu należałoby dać mu znać, co my o tym dalej sądzimy. Ale to jest właśnie takie klasyczne chowanie w piasek, stąd właśnie głowy w piasek, stąd właśnie prosiłam o to, żeby to zrobić na Facebooku.
Ale wiesz, to jest nie tylko nieprzyjemne dla ciebie, ale wydaje mi się, że oni sami sobie robią.
Dokładnie, bo gdyby to było tylko nieprzyjemne, że dla mnie to nie jest nieprzyjemne, dla mnie po prostu to nie jest przyjemne, <laughs> tak? Ale nieprzyjemne nie jest. Natomiast właśnie chcę, dlatego o tym mówimy, że to jest bardzo niedobre dla tych osób, które to robią. Dlatego, że one, czy zdają sobie sprawę z tego, czy nie, to w swojej podświadomości gdzieś mają taki lekki cień, ma-, mają, to, to gdzieś dostaje, tak?
To tam gdzieś tam zostaje i, i gnije, tak, potem.
A nie zachowałam się tak, jak właściwie należałoby. A poza tym nie uczą się czegoś, co jest bardzo istotne i co jest bardzo ważne, czyli wychodzenia ze strefy komfortu, bo tak naprawdę to, o czym tutaj Tomek mówił i chciał to nazwać emocjami, to ludzie tego nie robią. Dlatego najczęściej, że nie chcą wyjść ze strefy komfortu, że dobrze im jest tak i obojętnie jakie to są emocje, czy to jest lęk, czy nieprzyjemnie, czy że trzeba zapłacić, czy że trzeba się odezwać, czy że się myśli, że się komuś sprawi przykrość. Bo często to tak jest, że nie no, czy przyznać się do własnego błędu, obojętnie co by to nie było, to to jest właśnie takie, takie trwanie w tej strefie komfortu, zamiast wyjść z niej i zrobić to, co się, nie wiem, obiecało, to, co należy, to, co trze-, trzeba.
Czy przyznać się do własnego błędu?
Czyli to unika się w tym momencie fantastycznego ćwiczenia, ćwiczącego po prostu nasz charakter. I to, że potem mamy, no, siłę większą do działania. Także to jest, to jest właśnie z tego powodu my tutaj o tym mówimy. Więc bardzo proszę, żeby skończyć tę, tę część chowania głowy w piasek, tę część nie najlepszą. Bardzo proszę, nie chowajcie głowy w piasek.
Bierzcie byka za rogi i działajcie.
Zamykajcie sprawy, do, do przodu do następnej.
Tak jest. Zamykajcie sprawy do takiego poziomu, jaki jest dla was ważny, co żeście się, do czego żeście się sami przed sobą zobowiązali, czy przed kimś, co żeście obiecali. A teraz o tym, co mówiłeś. Mhm.
A mówiłem o tym, że są rzeczy, które po prostu warto przeczekać.
Znaczy mówiłeś, że są pozytywy.
Tak.
Tak.
Tylko kiedy i jakie, jak zdecydować, jak wiedzieć, w którym momencie co.
Tak, dokładnie tak. I ja teraz bardzo mocno chcę zaznaczyć, że tak, są pozytywy przeczekiwania różnych rzeczy, niedziałania, zaprzestania aktywności, ale to nie jest chowanie głowy w piasek. Czyli to nie jest pod tym hasłem, tylko pod zupełnie innym. Robienie po prostu pewnych rzeczy właściwych wtedy, kiedy tego sytuacja wymaga. I właściwą sytuacją jest czasami przeczekanie.
Na przykład w ogródku, jak się zasieje, to nie ma co tam chodzić co chwilę i czekać, czy wyrosło, nie?
<laughs> No tak, to, to jest raczej taki żart, ale na przykład jeżeli nie mamy na coś wpływu bezpośredniego, jeżeli właściwie jakieś tam y, dodatkowe działania czy popychania y, no właściwie nie spowodują nic dobrego, a mogą nawet spowodować coś niedobrego.
Mogą nawet, tak.
Na przykład nie warto jest popychać bardzo często y, ludzi, którzy zobowiązali się, no, zwłaszcza jeśli to są nasi klienci, którzy zobowiązali się do czegoś, nie warto jest ich popychać y, za bardzo, tak? A już rób, a działaj, a, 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 a weź się za to, bo po prostu zwyczajnie tak, bo ja potrzebuję, zrób to, bo ja potrzebuję, zrób to, bo to jest coś, to jest dla mnie istotne.
Bo ja potrzebuję. Zrób coś, bo ja potrzebuję.
To, to trzeba po prostu myśleć o tym drugim człowieku.
Ale ta świadomość, ta świadomość, że ktoś czy sytuacja dojdzie do tego miejsca, momentu, który my potrzebujemy, wymaga dużego naszego doświadczenia, takiej, doświad- takiej dojrzałości, takiej świadomości, nie?
Chyba nie. Nie, no dlaczego? Wystarczy, że, że popatrzymy empatycznie albo spróbujemy pomyśleć, no a jak ja bym się czuł. To, to nie wiem, że taka dojrzałość jest potrzebna do tego, żeby sobie pomyśleć, a jak ja bym się czuł, jak ja bym się czuła, gdyby ktoś mnie tak popychał.
Okej.
Działaj, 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 rób, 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 tak?
O, to ja bym się jeszcze bardziej cofał i zamykał w sobie.
No więc o to właśnie chodzi. Często tak jest, że ludzie się jeszcze bardziej cofają, bardziej się zamykają w sobie.
Chowałbym głowę w piasek wtedy.
Te, oni wtedy chowają głowę w piasek właśnie dlatego, bo nie mają odwagi powiedzieć, hej, daj mi spokój, nie popychaj, potrzebuję czasu i tak dalej. Tylko dla odmiany właśnie sami chowają głowę w piasek.
Potrzebuję do tego dojść sam.
Ale też wtedy, kiedy na przykład nie wiemy, jak sobie z tym poradzić.
Mhm.
Kiedy potrzebujemy no, pomocy albo się rozwinąć, albo potrzebujemy pomocy wszechświata.
Sami się do tego rozwinąć?
No nie do wszystkiego się w życiu rozwiniemy.
Okej, no też prawda.
Nie do wszystkiego się w życiu rozwiniemy. Nie można liczyć na to, że, że każda sytuacja, jaka się w naszym życiu pojawi, to na pewno kiedyś dojrzejemy do tego, że będziemy potrafili to zrobić. No nie, no ja mam swoje lata i, i ciągle mam sytuacje, do których jeszcze nie do, dorosłam i pewnie nie dorosnę.
Czyli, czyli czy ty nam tutaj próbujesz w tej chwili powiedzieć, że to jest ten wybór yy, właściwego działania we właściwym czasie, we właściwym kierunku.
No tak mówiłam nawet na początku, tak mówiłam, że to jest dokładnie tak, czyli, czyli czasami właściwe zachowanie to jest czekać. Tyle tylko, że to jest świadomy wybór, że to jest działanie proaktywne, że to nie jest tak, że ja chowam głowę w piasek i nic nie będę robiła, tylko ja po prostu mówię, okej, nie wiem co zrobić, nie wiem jak w tym momencie się najlepiej zachować, proszę Boga o pomoc, czy proszę Wszechświat o pomoc i czekam. I czekam, co się będzie działo. I słuchajcie, kochani, niektóre sprawy naprawdę się same rozwiązują. I nie ma koniecznie potrzeby czasami właśnie no, różnego rodzaju działań po to, żeby, żeby coś przyspieszyć. Ale to trzeba wiedzieć. To trzeba właśnie świadomie wybrać. Okej, nie chowam głowy w piasek. Tylko świadomie chcę poczekać, żeby zobaczyć, co się z tego rozwinie dalej, jak dalej będzie wyglądała ta sytuacja i dopiero wtedy, jak będę widziała, że trzeba zadziałać, to zadziałam. A chowanie w piasek to jest wtedy, kiedy po prostu, no cóż, nie chce mi się wyjść ze strefy komfortu. Nie chce mi się ruszyć.
Nie ma mnie.
Nie ma mnie.
Nie ma mnie.
Nie chce mi się ruszyć.
Bawimy się chowanego.
Coś robię. Muszę powiedzieć, że osoby, które... I to już jest takie trochę niebezpieczne, dlatego że osoby, które się tak e, nauczą nawykowo chować tej głowy w piasek, jak już zaczynają mieć trochę większą świadomość i wiedzą, że to nie jest takie dobre, to podświadomość im to załatwia i zgadnij, co się dzieje.
No tak. No właśnie.
Chorują. I naprawdę ich nie ma.
A.
Albo wydarzają im się różnego rodzaju rzeczy. Co się działo mnie, jak nie lubiłam telefonować? Gubiłam telefony, gubiłam e, książeczki z telefonami.
No zobacz, jak ci się to działo wtedy.
Tak się działo. Kompletnie na przykład nie miałam czasu, naprawdę nie miałam czasu zadzwonić. Zapominałam, bo to też jest sposób podświadomości na to, żeby nam e, załatwić pewne rzeczy, że po prostu zapominamy. A no, trze- trzeba zapisać, nawiasem mówiąc, żeby nie zapomnieć i czytać to potem.
I, i czytać.
No, także to byłoby generalnie tyle na temat chowania głowy w piasek. W podcaście będzie ta audycja. No ale co, dziękujemy chyba.
Dziękujemy. Przyznam, że bardzo mi się podobało takie rozmawianie tutaj z, z, do kamery, bądź co bądź, i do mikrofonu. Także
No, ciekawe, czy się podobało to, to <laughs> również naszym widzom.
ja t- czekam na ten moment, kiedy będę mógł pozdrowić moją mamę
<laughs> Pozdrów mamę. No ja niestety swojej mamy już pozdrowić nie mogę. Ale kochani, tak przy okazji zapraszamy. Słuchajcie naszych podcastów. One są na mojej głównej stronie umieszczane zawsze w poniedziałek, a jeżeli ktoś robi subskrypcję, to wtedy ma trzy takie podcasty w tygodniu.
w tygodniu.
Także dziękujemy bardzo, dobrej soboty i do usłyszenia.
I do usłyszenia. Dziękuję.
To może wyłącz, Tomek.
Nawet, że ja wiem, jak to się